Elowinę. Dobra. Wam dzisiaj pokażę coś sekretnego. Wchodzicie sobie tutaj. Możecie sobie tutaj wejść. To jest nowa łapka. Taka osrebrna. Bierzcie sobie. Jakby coś, szukam moich fanów. Więc polecam trochę często tutaj w to grać. Bo czasem będę tutaj, no wiecie, nagrywać. <laughs> I pierwszy raz będę tak nagrywać z mikrofonem Robloxa. Ale będą niektóre odcinki z nowej gry, takiej innej. Ty śmieciu! Ja tam ich nie chcę spadać. Potem jest, widzicie, jaka wojna kolorów. <coughs> I ja chyba mam lekką chrypkę. No, ja się ich boję. Ktoś mnie zepchnie, to on zobaczy. Jak co, mam tego skina z tutorialu, który robiłam na shorta. Więc polecam zobaczyć. O ty śmieciu. Już masz łapę, śmieciu. O! Dzięki, dzik. Już myślałam, że spadnę. Głupia byłam. A ostatnio jak sobie sama grałam, to prawie spadłam. Bardziej no spadłam, no nie? Więc jestem taka trochę. Proszę odwróć się. Ui. Ohoho. Już tu babcia. Babka chciała mnie zepchnąć pewnie. O ty śmieciu. Czekajcie. Kurde, nie udało mi się. Nie wzięłam łapki. Łe. Ale ciebie mogę, nara. Aha. Czemu ciągle na tym kurde spadam? Już chciałam, wiecie co powiedzieć. <laughs> Mam nadzieję, że wiecie. Ale nie będę tego mówić. Po prostu mój kanał do tego nie przypisuje. Kiedy wreszcie w ogóle dotrę?
No, mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. O takie coś, no, tam gdzie inni ludzie to trolują. O, już jestem blisko. Ui. Dobra. Dzięki. Halo, ja ci tylko raz, ty śmieciu! Ale z niego, kurde, śmieć. Jak go spotkam, to on zobaczy. Tam nie chcę. Albo wiecie co? Dobra, nieważne. Ale jak chcecie, mogę nagrywać. No niedługo będzie no inna gra. Więc ekstra. Mam nadzieję, że nie możecie się już jej doczekać. Ty śmieciu. Zaraz cię dopadnę. Nara. A dziękuję. Ty śmieciu. Ja cię tylko raz do... Ten to chce ciągle mnie tu bić. Ja nie chcę tu być. A! Chcę ta gra, którą niedługo będę nagrywać, to ta horrorowa, to nie będzie. Więc spoczko. Dobra. Postanowiłam teraz, tak sama pod siebie, że nie będzie się na nią czekać. Już do niej przechodzimy. I co? I co? Nie spodziewaliście się? No i fajnie, bo był dzisiaj koniec sezonu. I wyobraźcie sobie, jak ja dawno w to nie grałam. No to odbieramy do za nagród. Jelo. Ja sobie niedawno sobie grałam. To będzie ostatnia nagroda. Aha.
O! Otwieramy skrzynkę. Ciekawe, jakie skiny dostanę. Może będzie jakiś skin. O! Jest skin. Aha, takie gówno. Chociaż mam jednego skinka. Dobrze. Dobrze. Dobra. Próbujemy zdobyć legendarny. Wow! Legendę próbujemy.
Legendary.
Nie żyje. No, otwieramy. Aha. Ale gówno. O, mityczny. No dobra, ustawię sobie, to jest według mnie ładna. Bo od dawna nie miałam legendy.
Rare.
Dajcie mi chociaż epickiego.
Epic.
No! Który to jest, już nie wiem. Okej, czy to był ostatni? Okej. Nie chcę. To też w aktualnościach. Ktoś możecie być no w mojej grupie, bo mam swój klub. Bo mam klub. Dawno w nim nie byłem.
Yes!
Mam tu Bibi, bo kocham Bibi. Ale nie wiem, dlaczego teraz tutaj mam Edgara. O. Tak. O, wcześniej. Czekajcie, poczekajcie. Muszę sobie tutaj kodkę. O! Ideolo.
Mr.
Sobie Bibi, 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 Bibi.
Bat wants to play.
Sobie tutaj sobie trochę obiadu jadłam. Ale całego no nie dokończyłam. Jeszcze taki start, jak ja kocham. Czemu akurat taki musi być powiedziała? Ja kocham Bibi.
Oh, come on, let me show you how it's done.
You made a big mistake.
Ja się boję! Baję się! O. Niko został pokonany. Ja zostanę pokonana.
Yes!
Ja się boję! Boję się! Aaaa! A masz! A to z mojej. Ja się boję!
Baby, bye bye.
Dobrze, mamy trzecie miejsce. No, może być. Nie będę ryczeć.
Somebody order a knuckle sandwich.
Dobra, no. Jedna rundka została zagrana, ale już miałam gdzieś tak już kończyć film, dlatego na następnym takim filmie zaczynamy Brawla. A kończymy jeszcze, nie wiem, pomyślę. Dobra, narka.